Halo, halo, dzień dobry, cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie. Turinio. I mam przyjemność dzisiaj dla Was komentować i zademonstrować tutaj, przedstawić bitewkę 3 na 3 międzyklanowe rozgrywki. Mamy tutaj drużyny Dzikie Wieprze z klanu Shake i PLE, czyli PLE, PLE z klanu PL. 3 na 3, szturm na jedną bazę, autostrada. O, już jak ktoś tutaj zerwał, chyba w ciemno, cichy. Bo nie widzę, żeby był wyspotowany. A nie, on chyba upadł, przepraszam. On chyba się przewrócił. Tak, dokładnie. Przewrócił się, także no pech na początku startu. Pewnie już tam sobie mocno pluje w brodę.
No zobaczymy. Mamy Kalmi Cygan na AMX 13105, Rejektowy na CS-ie i Januszem Być na grillu 15. Tu mamy Leoparda, Mały Marek z Dzikich Wieprzy, Cichy na T100LT i Kadi na grillu 15. No i już mamy spota. Dzikie Wieprze już są wyspotowani. Tutaj jeszcze w ogóle druga przeciwna nie wyspotowana. Teraz dopiero Rejektowy na CS-ie. Przypomnę, że PL zaczęli tutaj od obrony. To Dzikie Wieprze muszą zaatakować lub wyeliminować czołgi przeciwnika, żeby wygrać tą bitwę. Widzimy na razie tutaj mała rotacja. Tutaj Cichy na lajcie próbuje wyspotować przeciwnika. No ale tu widzimy, bardzo mądrze się tutaj rozstawili. Lightem na dole. Rotuje, próbuje wyspotować. Tutaj już o, Cichy wyjechał. Spot na lighta. Kalmicygan próbował trafić, nie trafił. Drugi strzał również chybiony. Tutaj CS-em próbował. Grillem próbował Kalmicygan, ale też nie trafił. No i zobaczymy, jaki tu pomysł mają na atak Dzikie Wieprze. Marek próbował tutaj CS-a. Tu jest lajcik z grillem. No trochę się tutaj zamykają. Widzimy, na środku stoi w ogóle Kalmicygan. Także no tutaj są obstawieni, jeśli chodzi o PL.
No i pytanie, co tu się teraz będzie działo? Czy próbują zaatakować, czy może zrotują? Czy dalej to będą próbować spotować? No widzimy, że wyjeżdżają. Lightem wyjeżdża na dół. Medem tutaj próbuje, no i mogą się teraz natknąć na grilla. Właśnie grill skończył lighta. No i tu pewnie grill będzie chciał z leopardem tutaj coś zrobić, skończyć. No ale pytanie, czy to się im właśnie nie pomści trochę. Tutaj Leopard w sumie zamiast strzelać chyba w CS-a razem z grillem, to oddał niepotrzebny strzał w grilla na dystans. No i tu Caddy może się zaraz niestety właśnie skończyć. I tu jeszcze podpała od grilla w Leoparda. Leopardem próbuje się schować, uciec. Pytanie, czy mu się to uda zrobić. Grillem tu nie trafił. Teraz lightem jedzie prosto na Leoparda. No i tutaj raczej się już nic innego stać nie może. I mamy 1-0 dla PL, dla PLE. Tablica wyników. Zaczniemy od PL. Statystyki na grillu: 4 dane strzały, 2 penetracje. Januszem być. Kalmi Cygan na lajciku, 7 oddanych strzałów, 4 penetracje. I Rejektowy na CS-ie, 5 oddanych strzałów, 3 penetracje. O stronie szejków Dzikie Wieprze, Caddy na grillu, 4 oddane strzały, 2 penetracje. Mały Marek na Leopardzie, 5 oddanych strzałów, 3 penetracje. No i tutaj Cichy niestety z małym pechem na początku, ze stratą Apsa i niestety nie oddał żadnego strzału, żadnej penetracji, także nie zdążył oddać strzału. Zmiana teraz stron. Mamy 1-0 dla PLE. No i teraz pytanie, czy te dzikie wieprze obronią bazę i czy obronią się od przegranej i zrobią tak zwaną dogrywkę.
Druga strona, zaczynamy, tym razem PL atakują. Dzikie wieprze bronią, dwa Chieftainy MK6 i Batchat po stronie dzików i po stronie PLE mamy ten sam zestaw grill, TSTL, a nie, AMX został zmieniony na TSTLT i rejektowy na CS-ie. Widzimy, że Kalmicygan zamienił się z Januszem. Janusz być był chyba w poprzedniej bitwie na grillu. No i zobaczymy, tutaj mocno chyba ustawieni dzikie wieprze. Chieftainami na wieżę. Batchatem spotuje. Cofnięci. Witam wszystkich widzów. I przypominam, że jest opóźnienie streama 5-minutowe. Także za bardzo, jeżeli byście mieli jakieś pytania, to nawet jakbym odpowiedział, to 5 minut później je dopiero usłyszycie. No i zobaczymy. No tutaj teraz tak, Dziki Wieprze się w sumie trochę tutaj zamknęli, bo dają większe pole tutaj do zajęcia PL, do możliwości ataku. Widzimy light na K3. Bez problemu wyspotuje tutaj te chieftainy. Tutaj widzimy blindy lecą na Batchata. Batchat wydaje mi się, że powinien tu bez problemu stać gdzieś na linii A3 w krzaczkach, żeby właśnie spotować czołgi tutaj wroga. Jakby tam stał, to już by dawno wyspotował, wydaje mi się, Grilla 15. Wtedy chieftainy mogłyby coś strzelać. A tak tutaj właśnie Januszem być podjechał z drugiej flanki, wyspotował Shifa i tu już PL wiedzą mniej więcej, gdzie przeciwnik jest rozstawiony.
No i teraz pytanie, co tutaj mają zamiar zrobić PLE, a jak mają zamiar się dalej tutaj ustawić i bronić Dzikie Wieprze. Widzieliśmy, chyba blind poleciał. Marek próbował blindować grilla. CS-em tutaj pod mostem, lightem rotuje. 7 minut zostało. Batchat nie zmienia na razie swojej pozycji. Tutaj Caddy również próbował blindować. No i lightem tu bardziej mocniej agresywniej podjeżdża. Za chwilę wyspotuje Chieftainy. I jest spot. Chieftain 1 tylko wyspotowany. Marek nie został wyspotowany. No tutaj tym batchatem niepotrzebnie tam stoi w tym rogu. On zdecydowanie powinien stać przy tym kapie na A3 w krzaczku. Tam już dawno by mógł wyspotować i odstraszać przeciwnika, żeby tak głęboko nie zajechał. Zobaczymy. Widzimy, CS-em też tu już rotuje. Tutaj lajcika próbowali trafić. Cichy już wyspotowany batchatem również, także już wiedzą, gdzie są ustawione czołgi przeciwnika PLE. No i teraz pytanie, co zrobią i jaki mają plan na zaatakowanie, ewentualnie wzięcie bazy lub wyeliminowanie czołgów wroga. Rektowy tu od lewej strony próbuje podjechać. Widzimy tutaj lightem bez spota, na razie stoi, schowany za górką. Grill z tyłu sobie czai na spokojnie w krzaczku. Myślę, że tutaj blindy powinny lecieć w te górki, w te krzaki, który by na pewno trafił. Lightem zaczyna rotować, prawdopodobnie wjedzie sobie w bazę. Będzie kapował za budynkiem dokładnie, więc tutaj no raczej nic już zrobić nie będą mogli. Nawet batchatem nie wyspotuje tego lighta, bo jest za budynkiem. Musiałby wjechać do bazy. No i tak, jest minuta czasu. Grillem dalej sobie tam stoi. Lightem dalej stoi i kupuje bazę. Teraz pytanie, jak się zachowają Dzikie Wieprze, co mają w zanadrzu, jaki pomysł. Projektowy tutaj cwanie wycofał za budynki. 40 sekund. No i batchatem wyjeżdża.
Batchatem wyjeżdża, łamie drzewa, budynki, jedzie za wszelką cenę zbić bazę, wyspotować. No i jest spot, jest spot. Tutaj właśnie ładnie grill. Teraz pytanie, czy tym batchatem skończy tego lighta. No niestety trzeci pocisk nie trafiony, czwarty trafiony. Tutaj ładny fokus na lighta, no ale czy zdążą skończyć tego lighta Chieftainy? Zdążyli. No i tutaj może być teraz ciekawie. Został grill i dwa Chieftainy. Light wyeliminowany. Chieftainy się dalej chowają. Zostało 3 minuty i 35 sekund. No i tutaj dzikie wieprze po wyeliminowaniu lighta mają jeszcze możliwość tutaj coś działać. Gdyby został ten light, no to byłoby ciężko. Ale w takim aspekcie tu jeszcze mogą cały czas wywalczyć sobie dogrywkę. I teraz tak, CS-em rotuje. I teraz CS-em będzie próbował prawdopodobnie zajmować bazę. No i z tyłu na ochronę będzie stał oczywiście grill. 3 minuty zostało do zajęcia bazy. Tak, dokładnie. Teraz CS-em będzie sobie wjeżdżał do bazy. Już Marek wyspotowany. Grillem tu przewrócił sobie drzewko. Myślę, że tu powinien polecić blind w to drzewko przewrócone. <clears throat> No i mamy znowu presję kapa ze strony PLE. Minuta do zajęcia bazy i widzimy, że Chieftainy rotują. Będą wjeżdżać sobie na bazę. Teraz pytanie, jak oni to rozegrają. I tu właśnie grill bardzo ładnie trafił Kadiego. No i teraz CS-em wyjeżdża. Tutaj mocny fokus na grilla. No i niestety tutaj Kadi odpłynął. No tutaj Marek musi za wszelką cenę zbić CS-a, zostało 20 sekund. No i teraz tak, skończył grilla. I teraz jak tutaj Chieftainem zbije rejektowego, a musi to zrobić, ma 15 sekund, jest gonitwa, jest kap zbity, no i teraz wystarczy, że Marek na spokojnie tutaj będzie próbował się bronić. Została minuta czasu. No tu mamy dość mocny pojedynek. No i tu niestety Marek nie dał rady, ale bardzo fajna próba tutaj wywalczenia czegokolwiek. No i mamy 2-0. Dzikie Wieprze na tym etapie kończą rozgrywkę 3 na 3, a PL lecą dalej. Pną się dalej w drabince do góry. No tutaj już ta druga bitwa, ten drugi pojedynek był naprawdę bardziej taki zacięty. Tablica wyników PL. Kalmi Cygan na grillu 9 oddanych strzałów, 5 penetracji, Rejektowy na CS 8 na 7, Januszem Byś na Testo LT 2 na 2. I po stronie Dzikich Wieprzy Marek na Chieftainie 14 oddanych strzałów, 7 penetracji, Kadi na Chieftainie 8 na 4 i Batchatem 5 na 2, czyli 5 oddanych strzałów, 2 penetracje. To tyle na dzisiaj. Dziękuję wszystkim serdecznie. Do usłyszenia i do następnego. Dzikie Wieprze versus PLE PL 02. Trzymajcie się, cześć.